Synchronizowałem ci kaskiem i nogą, jak coś.
Dobra. I piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sto lewą, prawy w bramkę max, do lewej, prawy trzy plus za pachołek, do lewy cztery za pachołek, prawy trzy plus za pachołek, wypuść w bramkę, prawy trzy przez bramkę, lewy cztery przez bramkę, tunel środkiem, prawy przez bramkę, do lewej, prawy nawrót szeroko wzdłuż, prosto w bramkę, tunel środkiem, prawy w bramkę, lewy w bramkę, lewy cztery szeroko najdź w bramkę, prostój w bramkę, prawy w bramkę, lewy w bramkę, prawy w bramkę, lewy trzy przytul. Tunel środkiem, osiemdziesiąt, prawy nawrót szeroko wzdłuż. Do środka, tunel środkiem, dohamuj na ostatnim, lewy dwa plus śmiało. Meta lotna do mety stop. Zajebiście. Kurwa, jedno dohamowanie.
Co nie? Co?
To, no.
Jedno. Ale jedno też było.